Around and say, oh.
Siemanko, drodzy widzowie. Dzisiaj pokażę wam trzy najpiękniejsze maty w historii szachów. Naprawdę one są tak kapitalne, że czasami może naprawdę słów brakować do ich opisania. Ale teraz macie, że zastopujcie ten film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. A jak już to zrobiliście, przechodzimy do filmiku. Gramy, widzimy partię rozgrywaną w 1944 roku przeciwko Rossolimo, który grał z, no właśnie, mamy tu podane NN, to znaczy, że imię i nazwisko tego gracza jest nieznane. Zaczynamy. Wieża bije F5. No, nie wpadłbym szczerze na takie coś, na taki ruch, no bo to jest utrata jakości, można powiedzieć. Wieża F5, tak, bicie, no i hetman H6. I wracamy. Taka pozycja. Kto z Was wpadłby, żeby zagrać tu i potem tu? No nie wiem, ja nie wiem, grałbym jakieś, nie wiem, tu, z atakiem na tu, coś bym z tymi dwoma pionkami próbował robić, ale tak i tak, to nie. Tego nigdy bym nie znalazł. Znaczy dopiero gdyby ktoś mi powiedział, że to jest jakiś forsowny mat, ale nawet gdyby mi ktoś powiedział, to bym pewnie tego szukał i szukał. No, nie znalazłem tego. Dalej, król bije H6 oczywiście. Wieża H1. Tu i teraz kolejny piękny ruch. Tu! Tym królem gramy na F4. W takiej pozycji, gdzie się wydaje, że wszystko stracone, jeszcze biały gra tu królem. Oczywiście dlaczego? Żeby sobie tego gońca otworzyć. Dalej, czarny nie ma co grać po prostu. Tu, no oczywiście to samo by się stało, gdyby zbił tu, ale zaraz zobaczycie, co się stanie. Tu i teraz to jest creme de la creme tego wszystkiego. To jest moim zdaniem piękniejsze od poświęcenia hetmana. Tu. Nikt by nie wpadł, żeby zagrać tu, w takiej pozycji. Bo oczywiście, dlaczego jest ten ruch? Żeby z tego gońca sobie jeszcze raz otworzyć. No bo zobaczcie, gdyby teraz dać tu niby szacha, mata, no to są jeszcze te dwa pola. Możemy, no czarny by zagrał tu, sorry, po tym ruchu zagrałby sobie tu, odeszlibyśmy znowu tym gońcem, zagrałby tu i niczego by już tu po prostu nie było. A więc biały musi zagrać wieża H8. Czarny bije, bo znowu po raz kolejny czarny nie ma co grać. On nie ma co grać, nie ma co się bronić przed tym matem, tym gońcem. Tu nie ma jak się bronić po prostu, więc bije. No i ten mat, to jest kapitalna partia. Jest naprawdę nieprawdopodobne, jak pomyślał to biały. Te dwa pierwsze ruchy. Nigdy bym nie znalazł tego po biciu tego. Nigdy.
Przechodzimy do numeru drugiego, który, już uprzedzam, będzie tak samo piękny. Może nawet bardziej. Bicie tu. Na pierwszy rzut oka nie wiadomo, dlaczego ten wykrzyknik. No bo to jest po prostu bicie skoczka, no każdy by to zrobił. Ale jest to właśnie to bicie wieżą i mamy tutaj związanie. Czarny to zagrał. Tu, właśnie tu bicie. Tu jest to bicie. No bo tu można by grać na przykład. Nie wiem, no jak zbiję, to tu. No i z tym do ludzi. Gramy bicie, kapitalne bicie. No i zobaczmy na jakość. Goniec za hetmana. O, właśnie, ale zaraz zobaczycie. F6, G5, goniec C3. Jeszcze ten ruch. Goniec C3. Nigdy bym nie wpadł, żeby zagrać tu. Nigdy. Hetman F2, goniec C3. Ludzie. Czy w tej pozycji zagrałbym C3 i E5. W sumie pochodził hetmanem. Ale dlatego, że on chciał tak jakby zmusić go do ruchu. E5 i patrzcie. Tu. No i oczywiście nie, tu tylko z matem tu. Dlaczego G4? Przecież podobno cały hetman to jest najbardziej ruchliwa figura na szachownicy. Bo każdy ruch to jest zugzwang. Każdy ruch jest w tym momencie przegrywający. Zobaczymy. No ten to jest mat tu. Hetmanem nie wiem. Tu, tu, musi tu i tu mat. No bo tu nie może być ten pewien. Jeszcze inny, no i tu, no to albo pionkiem można dać, albo gońcem. Do wyboru, do koloru. Piękna partia, nieprawdopodobnej. Znowu Otto Jank, jak on to znalazł w tej pozycji. Zbicie, poświęcenie hetmana. Ile on musiał w ogóle ruchów policzyć, bo tu można było zagrać się spokojne goniec tu i no gdyby zbił to bicie i jest na pograniczu remisu. Ale on znalazł, poświęcił hetmana. Piękny mat. Drugi. Przechodzimy do ostatniego, trzeciego mata. Grał Angels, grał przeciwko Korodasowi. Hetman H7 zostało zagrane. Ze wszystkich ruchów, które miał, z nie wiadomo ile posunięć, zagrał tu. Hetman H7. Na oko najgorszy ruch, jaki można tu zagrać.
No bo nie wiem, ja bym próbował jakieś może tu, no bo tu jest ta strzała, jeszcze ten skoczek z tym gońcem dochodzi. No to są fajna pozycja, ale oczywiście materialnie biały ma wieżę straty. No i decyduje się na taki ruch. Tu skoczek F6, kolejne poświęcenie. Chociaż nie, nie poświęcenie, sorry, bo to jest podwójny szach. Król H8, bicie, bicie. To bicie to jest obłęd. Król. No bo oczywiście jeśli wieża, to gramy tu, jeśli zasłona wieżą, to wieżą bijemy, jest mat. Bił, zbił, hetman, wieża G3. Tu jeszcze, gdyby po tym ruchu zagrałby tutaj, zagralibyśmy wieżą tu i z matem oczywiście, no bo tu mamy tego gońca. I właśnie to tych szachistów czyni piękne. Na przykład partia Morphy'ego z... No już nie pamiętam z kim, ale Morphy zagrał taką partię, że dał mata wieżą i gońcem, a tamten miał chyba hetmana, wieżę, gońca i skoczka. No to jest piękno szachów, jeszcze partia nieśmiertelna, tyle jest pięknych partii. Na pewno większość z nich omówimy. No tu właśnie nie bez przyczyny się, no to jest już mat. Nie bez przyczyny się mówi, że wieża najlepiej współpracuje z gońcem. Oczywiście tu się jeszcze bardzo ten skoczek przysłużył, ale zobaczmy to jeszcze raz teraz sobie na spokoju. Hetman H7, bicie, skoczek F6, król H8, kolejne poświęcenie, kolejne poświęcenie, król bije, wieża G3, król H6, wieża G6. No kapitalne. Kapitalne trzy partie. No dobra, na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Wpadajcie na poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Siema.
Come on, let me hold you, darling.